W sumie było to czytane, to wszyscy, im dłużej żyjemy na tej ziemi, im dłużej przebywamy tutaj, jesteśmy, mi się wydaje, że zgodni, bardzo zgodni w tym, że to zadowolenie to może dać jedynie Chrystus i sam mając to zadowolenie z tych, którzy rzeczywiście oddali Mu swoje usta, którzy oddali Mu swój umysł, swoje serce. Wiecie, mało jest takich ludzi na tej ziemi, którzy oddali Mu swoje usta. Serce w jakimś sensie łatwo, może ktoś by powiedział umysł łatwo. Dlatego Jakub, napełniony Duchem Świętym, pisze te, a nie inne słowa. Chociaż Pan Jezus Chrystus mówi, że to z serca pochodzi to wszystko, to jednak później dalej mocą tą Chrystusową, Duchem Świętym, napełniony Boży Sługa, mówi wyraźnie o tym, że naprawdę ujarzmić język. Tak już człowiek to zrobi, to jest doskonały. I tam czytamy w tym trzecim rozdziale właśnie Jakuba. I Piotr dobrze to wiedział. To był człowiek, który był naprawdę bardzo zrywny. To był człowiek, który był gotowy wiele zrobić po swojemu, do czasu, kiedy rzeczywiście Chrystus mu nie pokazał, że Piotrze, ja będę panował nad tobą i będziesz robił, zwyciężał tylko wtedy, kiedy będziesz mi posłuszny, kiedy będziesz posłuszny Duchowi Świętemu. Wiecie, to jest bardzo mocne wyzwanie, to jest rzeczywiście coś, co naprawdę dzieli chrześcijaństwo udawane od tego prawdziwego, od tego rzeczywistego chrześcijaństwa, naśladowania Jezusa Chrystusa. Dlatego Pan Jezus Chrystus w tym momencie bardzo silnie znowu mówi o krzyżu, że bez krzyża nie da rady. Że jeśli człowiek nie myśli o krzyżu, jeśli człowiek nie woła o to, żeby Pan Jezus Chrystus pomógł mu go nosić za sobą, żeby Pan Jezus Chrystus pomagał mu w tym, żeby rzeczywiście ukrzyżować tą starą naturę gadatliwą człowieka, okrutną naturę człowieka, i człowiek nie będzie walczył, nie będzie oddawał tego rzeczywiście Panu Jezusowi Chrystusowi, nie będzie się modlił, wołał do Pana i korzystał z tej mocy świętej krwi, to nie skorzysta z tego, nie zrozumie nawet tego. Będzie łatwy do mówienia, naprawdę trudny do słuchania. Będzie mu się wydawało, że można mówić, wiele mówić. Wiecie, gdy patrzę na Ewangelię, te cztery, które mamy, Kiedy patrzę na to, ile Pan Jezus Chrystus zostało spisane słów naszego umiłowanego Pana Jezusa Chrystusa w przebiegu tego 3,5 roku, co powiedział i co wyraźnie Ojciec chciał, żeby dotarło do nas, to zobaczcie, my w ciągu 3,5 roku ile jesteśmy w stanie wypowiedzieć. Ile jesteśmy w stanie wypowiedzieć smutnych, przykrych słów. Słów, które może ktoś zapamięta do końca życia, a my z tego powodu możemy boleć, żałować, płakać. A i tak one gdzieś już padły. Pan Jezus Chrystus ma moc przebaczyć, ale jednak i tak jesteśmy łatwo w stanie wypowiedzieć w ciągu 3 lat. Nawet gdybyśmy spojrzeli tego pół roku nawet. Zobaczcie. Czy to jak to nas stawia? Dlatego stać do tego tematu i mówić o tym, podzielić się tym, to naprawdę to jest coś, co człowiek myśli sobie, kto jest gotów? Tylko Jezus, ci, którzy naprawdę poszli za Nim. Ci są gotowi o tym, żeby rzeczywiście móc powiedzieć. A tak to możemy jedynie co, to odnosić się do naszego umiłowanego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, że naprawdę nikt od Niego nie utrzymał z ust Jego nic, co byłoby grzechem. Nic, co byłoby nieprawością. Wszelka zła rzecz z ust wypływająca jest grzechem. Wszystko to, co nie jest Chrystusowe, co nie można przyłożyć do naszego Pana i powiedzieć, tak Panie, to jest od Ciebie, to jest Twoje, to się Tobie podoba. To jest to grzech. Jest to grzech i później człowiek może powiedzieć, ale pośród tego wszystkiego ja naprawdę dużo jeszcze fajnych rzeczy innych mówię. Znowu Jakub z tym się bardzo silnie rozprawia. Jest to taki naprawdę mąż waleczny o dobro, o czystość języka i mówi tutaj: nim wysławiamy Pana i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. No, byśmy teraz powiedzieli, Jakub, bracie kochany, bracia moi, tak być nie powinno? Otóż właśnie bez Chrystusa Jezusa, bez codziennego naprawdę bycia bliskiego z Jezusem Chrystusem, tacy jesteśmy. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. A tak być nie powinno. Czy źródło wydaje z tego samego otworu wodę słodką i gorzką? Czy drzewo figowe, bracia moi, może rodzić oliwki albo winna latorośl figi? Tak też słony zdrój nie może wydać słodkiej wody. No i tutaj Jakub wyraźnie pokazuje, że Nie można powiedzieć o sobie, że jestem naprawdę słodkim źródłem, a wypływa gorzka woda. Kiedy myślisz o swoim życiu, kiedy myślisz o tym, co jak minął dzień, to w pewnym momencie, jeśli nie padniesz przed Bogiem, nie padniesz przed Panem i nie powiesz o tym właśnie, że popłynęła znowu ta gorzka woda, zabrakło znowu słodyczy Twojej, Panie Jezu, to będziesz pogrążał się jeszcze rzeczywiście, jeśli to było tak w ciągu tego dnia, a często jest tak, to wtedy rzeczywiście, jeśli nie poprosisz swojego Pana o wybaczenie, nie poprosisz Go, nie skorzystasz z mocy Jego krwi, oczyszczającej mocy Jego krwi, to rzeczywiście będzie człowiek się w tym pogrążał i w pewnym momencie ten człowiek pomyśli, już nawet będzie mówił, że przecież każdy tak mówi, każdy tak robi, każdy używa takich słów. Wiecie, kiedy przypomnisz sobie, każde Boże dziecko, myślę, że miała takie doświadczenie bardzo mocne, że kiedy przypomnisz sobie czas, kiedy się nawracałeś, nawracałaś, kiedy przypomnisz sobie czas, kiedy delikatny Duch Święty dotykał delikatnego serca, kiedy rzeczywiście nawet słowa niestanowcze komuś mogły powodować w sercu smutek i rzeczywiście zastanowienie, czy tak by chciał Pan Jezus. Jakiekolwiek nawet słowa, które później rzeczywiście miałeś w swoim sercu, myślałeś, czy tak naprawdę powiedziałby Pan Jezus? Czy tak by odpowiedział? Nawet ktoś by powiedział z boku, ależ człowieku dzisiaj się dużo ostrzej rozmawia, ależ człowieku dzisiaj się dużo szybciej wypowiada pewne słowa i nikt z tego powodu nie ma wyrzutów. Takie jest chrześcijaństwo dzisiejsze. To jednak ty myślisz, chrześcijaństwo, to, co się dzieje, nie jest żadnym usprawiedliwieniem dla człowieka, który odstępuje od tego, jaki jest Chrystus. Naprawdę, kiedy spojrzymy na Jezusa Chrystusa, to On taki nie był. Bez względu na to, co dzisiaj myślą ludzie, bez względu na to, jak dzisiaj wygląda chrześcijaństwo, Chrystus zawsze będzie święty, czysty. On będzie miał zawsze czyste, święte usta. Zawsze to, co mówi, to jest rzeczywiście czyste i święte. Po to mam dany został On jako ten, który się wstawia ze swoim świętym i, można powiedzieć, świętym sercem za nami, świętymi ustami swoimi za nami wstawia się, abyśmy mogli rzeczywiście w tym tak trudnym czasie, w tym czasie, w którym pada wiele słów na tej ziemi, które nie powinny paść z ust Bożych dzieci, żebyśmy mogli jeszcze zawołać i naprawdę skorzystać z wstawiennictwa Chrystusowego, które tam się dokonuje po prawicy Ojca. Żebyśmy mogli naprawdę z tego skorzystać, bez względu na to, czy wydaje mi się, że i tak miałem rację, czy nie miałem racji, nieważne. Czy tak zrobiłby Jezus? Czy tak zrobiłby Jezus? Mamy jeszcze, kochani, czas. Mamy jeszcze czas, kiedy można się oczyszczać, kiedy człowiek zgrzeszy, może się oczyszczać i nie myśleć w tym czasie rzeczywiście, jak inni to robią, jak wyglądają inni, co inni zrobili. Nie. Jak ja wyglądam w oczach Bożych. Jak ja stanę. Nie będę, nigdy. Pan nasz powiedział wyraźnie, że nigdy nie będzie tak. Nie było i nie będzie, że staniesz na sądzie i powiesz, a tamten jeszcze bardziej narozrabiał.
Nieważne, zobaczcie nawet, że prawo na tej ziemi jest takie, że jak cię zatrzyma policja, to chociażbyś policji wmawiał, że tamten pojechał przede mną szybciej. On mnie nawet wyprzedził trochę wcześniej. To i tak ty dostaniesz mandat. Nie tamten, ty dostaniesz mandat, że przekroczyłeś prędkość. Jeśli takie prawo tutaj ziemskie jest w ten sposób, no to ileż bardziej jeszcze to prawo, kiedy staniemy przed Bogiem, każdy z nas i zdamy sprawę za to, co wypowiadały usta, jak jest zapisane, jak nasz Pan powiedział, że słowa wszystkie, one będą tam zapisane. I teraz czy rzeczywiście pozwalamy na to, żeby moc krwi Jezusa Chrystusa mogła obmyć nas z grzechów naszych? Rzeczywiście, żeby mogła obmyć nas z grzechów naszych, czy raczej mówimy sumieniu, sumienie to się musisz rozwinąć z czasem. Musisz się rozwinąć. Bo wolno mi tak mówić. Wiecie, nie wolno. My często jako mężowie to dobrze wiemy. My często jako żony myślę, że też to dobrze wiemy. My często jako bracia i siostry to dobrze wiemy. Tylko my myślimy w tym czasie, że no może i dobrze zrobiłem, a później kiedy przychodzi ci sumienie, jeszcze dotykane mocą Ducha Świętego, przychodzi i mówi ci nie wolno, źle zrobiłeś. To ty myślisz sobie, no ale on zrobił jeszcze gorzej. To teraz źle, czy jeszcze gorzej będzie sądzone? Źle. I chociaż może nawet się wydawać, może być racja, że tamten zrobił jeszcze gorzej, to i to i to pójdzie pod sąd. Kto się przed Panem stoi? Kto się wtedy stoi przed Panem? Dlatego Biblia wyraźnie mówi, że jedyną ostoją jest ten, który rzeczywiście swoje usta oddał pod panowanie Jezusa Chrystusa, przy którego ustach stanął Bóg, jako ten, który strzeże tych ust, jak mówi psalmista. Boże, stań, stań rzeczywiście u moich ust i rzeczywiście stań się tym, który będzie strzegł tych wrót, żeby przez te wrota nie przeszło żadne przekleństwo, żadne ochyctwo, żadna nieprawość. Wiecie, ktoś by mógł powiedzieć, to lepiej z tej ziemi jak najszybciej uciekać, bo na tej ziemi jest tyle już rzeczy, które się dokonuje, że pośród tego wszystkiego jak tutaj utrzymać ten język? Otóż kto trzyma się Jezusa Chrystusa, ja wierzę, bo Chrystus zwyciężył, zawsze zwyciężał i zawsze będzie zwyciężał, że można się ostać, można się ostać. Ale tak ważne jest, myślę, że w tym doznajemy. Ja tego doznałem wielokrotnie i doznawać tego może każde Boże dziecko. Co robisz od rana ze swoim językiem? Czy pierwsze, co robisz od rana ze swoim językiem, to idziesz w modlitwie do swojego Pana? Czy raczej ten język od rana już pracuje na obrotach ziemskich, na słowach ziemskich? I rzeczywiście od rana możesz powiedzieć, nie jak psalmista, że wita cię z rana modlitwa moja, tylko wita mnie cię, rodzino, z rana język mój. I teraz poznajcie znowu tego dnia, jaki jest mój język. Wiecie, chociaż to jest taka rzecz, która I dzięki Bogu za to w sumie, która chociażbyś najgłębszym był, schowanym człowiekiem, świetnym dyplomatą, to i tak z ust w pewnym momencie wyjdzie, co jest w sercu. I Bóg nieraz to nawet pozwoli na to, żeby to wyszło, żeby człowiek w końcu zobaczył, jak potrzebuje Jezusa Chrystusa. Żeby pokutował, odwrócił się od swojego złego postępowania, przyszedł do Chrystusa i rzeczywiście mógł być tym, który do Niego należy. Pan nasz mówi wyraźnie o tym, dlatego naprawdę więcej modlitwy, więcej wołania do Pana, więcej w naszych domach rzeczywiście tego, kiedy będziemy wołali do Boga. Kiedy rzeczywiście będziemy więcej mówić w modlitwie, aniżeli nawet więcej nieraz do ludzi. Oczywiście to jest tak, że można, należy rozmawiać, należy mówić, nie należy kogoś, ale kiedy rzeczywiście mówisz do swojego Pana, to Pan ci wtedy naprawdę daje to, żeby przejść przez to doświadczenia. Co nasz Pan robił? Wysypiał się nocami. Spał tak smacznie, że nie można było go z rana dobudzić. Nie, nocami modlił się. Jego usta były oddane Ojcu. On wołał do swojego Ojca. Wiecie, naprawdę to jest coś, co może zachować naprawdę. Kochani, wielu ludzi, ja widziałem ich paru przed śmiercią, którzy żałowali swojego życia. Ale gdy niektórych spytałem o to, czego żałują najbardziej, to mówili, że bardzo często kłótni, która spowodowała rozłąkę. I gdybyś sprawdził rzeczywiście, to jakże często właśnie wynikiem jest język. Język, przeklęte właśnie narzędzie, które człowiek zamiast oddać w ukrzyżowanie i posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi, ja tak myśli, że samemu jest w stanie zapanować nad nim. Dlatego Jakub, kiedy pisze te słowa, on mówi, w tych słowach pokazuje nam wyraźnie, oddaj to pod panowanie mocarza, który potrafi sobie z tym poradzić. Oddaj swój język Jezusowi. Oddaj go jak najprędzej. Wiecie, to jest trudne, bo ktoś by powiedział naprawdę, ten język to przecież ja decyduję o tym, co on będzie wypowiadał. Jak dobrze, kiedy naprawdę decyduje już Jezus. I wtedy rzeczywiście ten Jezus może powiedzieć, czy ten dzień. Bo dzisiaj, gdyby się chrześcijan spytał, czy oni są zadowoleni, dużo z nich by powiedziało naprawdę, to nie jest, moje życie nie jest złe. Moje życie nie jest takie złe, moje życie jest nawet niezłe. Tu pracuję, tam pomagam, tam jeszcze coś robię. Jestem naprawdę niezłym chrześcijaninem. No musisz to potwierdzić. Nie, właśnie kiedy patrzymy przez pryzmat tego, co mówisz, jak się wypowiadasz, jak rzeczywiście przychodzisz do swojego Pana, jak przychodzisz do innych wierzących, to wtedy rzeczywiście blednie to wszystko. Blednie. Nieraz można wiele fajnych rzeczy zrobić, a za chwilę językiem tak pokaleczyć, że wszystko to gaśnie. Dlatego Pan nasz mówi, że jest takim mocarzem, który potrafi się tym zająć. Tak, żeby rzeczywiście zadowolony z tego był nasz Pan. Kiedy Jezus Chrystus był na tej ziemi, wypowiadał słowa, które miały go zadowolić? Czy Ojca?
Oczywiście, On wypowiadał słowa, które chciał Ojciec i Ojca to zadowalało. Boga Wszechmogącego to radowało, że jest w końcu na tej ziemi ktoś, kto wypowiada słowa z nieba. Słowa, które w końcu ludzie mogą usłyszeć. Słowa od Boga, w których nie ma czegoś po prostu chwilowego, ale cały czas, kiedy mówił, mówił z nieba Jezus Chrystus. To, co miał od Ojca. Prorocy, kiedy mówili, oni dostawali, to było w danym czasie, oni dostawali i wtedy szli i przemawiali. A nasz Pan cały czas to, co mówił, to były słowa, które Ojciec chciał, aby w tym czasie, w tym miejscu te słowa padały. Czy możemy pójść tak za Jezusem Chrystusem? Tak, kiedy zrozumiemy słowa, żebyśmy rzeczywiście nie mówili zbyt pochopnie. Tam oczywiście było o przysięganiu, ale nie mówili zbyt pochopnie. W kazaniu na górze tam jest wyraźnie powiedziane. Nie mówcie zbyt pochopnie, przysięgajcie. Niech umowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, bo co ponadto, to złego. I widzimy rzeczywiście, nasz Pan pokazuje w tym wyraźnie, że On naprawdę nie chce, żebyśmy byli gadłami. Nie chce. On chce, żebyśmy byli mówcami. Tak, mówcami. Ale nie gadłami, nie kłótliwymi gadłami, którzy kłócą się i później myślą sobie, że jakoś to przejdzie. Wiecie, to jest najgorsze, że właśnie rzeczywiście w pewnym momencie dochodzisz do tego, Pan nasz Twój przychodzi do ciebie wieczorem, ty kładziesz się tego wieczoru, bo nie wiesz, czy wstaniesz rano. Idziesz do swojego Pana, a Pan mówi ci, wolno było? Wolno ci było tak powiedzieć? Wolno ci było tak zrobić? Moje umiłowane dziecko, wolno ci było? I wtedy ty mogłeś powiedzieć, mi wolno. Ale wtedy odchodziłeś ze zgorzknieniem. I kolejny czas zgorzknienia powodował gorzkość w sercu i odejście od twojego Pana, stawanie się coraz bardziej gorzkim dla innych. Albo rzeczywiście złamane serce, które mówi, Panie, tak Ty wiesz, że mi nie wolno. I błagam, wybacz mi. Wtedy wiedziałeś dobrze nieraz, co przychodziło na twoje serce, jak balsam, przychodziło przebaczenie. Twój Pan ci powiedział, wybaczam ci. Wybaczam ci. I naprawdę możesz być człowiekiem, któremu wybaczono, jest szczęśliwy z powodu tego, że wybaczono i następnego ranka wstaje i mówi już, Panie, obym rzeczywiście był tym, który będzie czujny i trzeźwy, aby móc się modlić, aby móc tym językiem wysławiać Ciebie. Naprawdę, my możemy powiedzieć wiele rzeczy nie rozumiem, które się dzieją, ale to akurat są rzeczy zrozumiałe dla każdego dorosłego człowieka. To, co robi z językiem. Naprawdę to jest zrozumiałe.
Bo my wiemy, co my mówimy. My już nie jesteśmy pozbawieni rozumu, pozbawieni samokontroli. My nawet często wiemy, bo my słyszymy, co my mówimy. Gdybyśmy wypowiadali słowa, a ich nie słyszeli, to moglibyśmy powiedzieć, w sumie to ja nie wiem, czy ja to powiedziałem. Ale te słowa padły. My sami je słyszeliśmy. Swoimi własnymi uszami. To zrobiliśmy. I wtedy jak my staniemy przed Panem. Czy myślimy, że tak nam to ujdzie? Dlatego Pan nasz prowadzi nas do świętości. Chwała Mu za to, że mamy krew, moc Jego świętej krwi, która prowadzi nas do świętości. Naprawdę, dlatego zobaczcie, że wielu zrezygnowało dzisiaj. Dzisiaj już w wielu miejscach się tego nie mówi. Nie zwraca się na to uwagi, na krzyż, krzyż, który rozprawia się z językiem człowieka. Nie mówi się tego. Dlaczego? Bo ludzie sobie odpuścili. Bo tak jest zły ten świat, tak jest zły już język człowieka, również wśród wielu chrześcijan, że już sobie ludzie odpuścili, że porozmawiajmy sobie o innych kwestiach, pomówmy o innych rzeczach, o tym, co rzeczywiście będzie ładne, miłe, przyjemne. Nie rozmawiajmy o tym, co będzie bolesne, co będzie przykre, co będzie ci pokazywało człowieku, potrzebujesz pokory, potrzebujesz uniżenia, potrzebujesz przyjścia do swojego Pana o prośbą o przebaczenie. Ale Pan nas tak miłuje, że On chce nas wpuścić do nieba, chce nas wziąć tam ze sobą, ale tam tylko święci wejdą. Kłamcy tam nie wejdą. Ci, którzy swoim językiem czynili zło, tam nie wejdą. Dlatego Jezus Chrystus nas o tym uświadamia. To jest właśnie to, do czego Jezus Chrystus nas prowadzi. Można naprawdę być tym. Wiecie, nieraz to właśnie pokazuje nam i o tym mówił Paweł. Zobaczcie, że do Pawła w pewnym momencie, nawet do niego, Bożego sługi, mieli w pewnym momencie pretensje, nawet ci Koryntianie. Bo kiedy ten Paweł mówił, on nie bił ich po twarzy. On w pewnym momencie nawet mówi, że wolicie tych, którzy was po twarzy biją. Wolicie tych, którzy rzeczywiście wam robią nawet swoimi ustami, już was tak stawiają. Nie lubicie łagodnych. Nie lubicie tych, którzy łagodnie mówią, którzy z miłością do was przemawiają. Nie, nie lubicie. Bo taki człowiek jest, jak tupnie nogą, powie coś ostrego, to wtedy rzeczywiście nieraz zaskoczy taki człowiek. Na chwilę. A Pan nasz powiedział na nas wiele słów miłości, łagodności. Na ile człowiek zaskoczy? Na ile człowiek pozwoli, aby te słowa Jezusa Chrystusa naprawdę w wielkiej, wielkiej delikatności Jego miłości, wielkiej łagodności Jego serca, żeby mogły naprawdę nas łamać dalej i powodować nas, że pójdziemy za tym. Że chociaż rzeczywiście będą mogli nas łamać kołem, bić, zabijać, to jednak nasze usta dalej będą oddane Jezusowi Chrystusowi. Niekiedy byśmy powiedzieli, no przecież wystarczyło tylko powiedzieć. Wystarczyło tylko powiedzieć.
Tym prześladowanym na przestrzeni wieków. Słuchaj, to są tylko słowa. Powiedz im. Powiedz im, że odwołujesz, powiedz im, przecież oni, możesz już teraz tym językiem tak to fajnie ułożyć, że powiedz im tylko to. Nie, oni wiedzieli, że język jest ważny, że bo mówią to, co Chrystusowe tylko i wyłącznie. Nie odwołają tego, co powiedzieli, gdyż oni nie będą tym językiem kłamać. Nie będą mówić kłamstwa i za to umierali. Umierali, bo nie chcieli kłamać. Ginęli na stosach, bo nie kłamali, bo mówili prawdę. I za to ich ci kłamcy, ci ludzie ich za to mordowali, zabijali, ścigali. Kłamcy. Mogli się tylko powiedzieć, że już będziecie kłamać tak jak my i będziecie wolni. Wrócić do waszych rodzin po 20-letnim więzieniu. Możecie spokojnie, tylko to zróbcie. Obiecano im. Wiadomo, że diabłu chodziło o zabicie ich przede wszystkim, tam wypuszczenie. O zabicie ich, ale zobaczcie, że tak jest. Dlatego chrześcijaństwo i sam Chrystus pokazuje nam wyraźnie, że to ma znaczenie ogromne u Niego. Że tak jak te słowa padały przez naszego Pana do nas i mogły być spisane, tak ważne jest to, żebyśmy, skoro my w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, to żeby również nasze słowa mogły naprawdę być tymi słowami, które będą Chrystusowe. Wierzysz w to, że Jezus może to uczynić? Oczywiście, sobie nie wierzysz. Jesteś wobec siebie szczery i wobec innych. Sobie nie wierzysz. Nie ma się co dziwić. Wiele już razy zawiodłeś, zawiodłaś, ja zawiodłem. Ale Jezus Chrystus potrafi to uczynić. Tylko pytanie, kto mu się odda. I ten, kto mu się odda, ten będzie mógł doznać, że Jezus Chrystus potrafi. Naprawdę potrafi się z czymś takim rozprawić, jak język ludzki. Potrafi. Tylko rzeczywiście to nasz Pan powiedział, tylko ci, którzy są Mu oddani. Naprawdę, którzy już nie starają się tym językiem tuszować. Jak niektórzy również dzisiaj próbują zatuszować później to, co tam było wcześniej. Nie. Którzy wyznają swoją winę. Mówią, zgrzeszyłem, zawiniłem Boże. Tak było w Izraelu. Izrael miał przyjść i to jak miał zrobić? Przed Bogiem? Nie. On miał przyjść przed Boże oblicze i wyznać swoimi ustami. Zawiniłem. Zawiniłem, Boże, zgrzeszyłem przeciwko Tobie. Czy Bóg by nie wybaczył wtedy Izraelowi? Czy by nie wybaczył? Wejrzałby na nich, bo Bóg ma upodobanie w skruszonym sercu. Ma upodobanie, dlatego właśnie Bóg nam pokazuje to i rzeczywiście nam to daje, żebyśmy mogli jeszcze zobaczyć. I nie ma żadnego wytłumaczenia dla mnie, dla żadnego z nas, że takie po prostu są już teraz czasy, że wygrywa ktoś naprawdę sprytny w mowie. Że w tych czasach wygra, poradzi sobie tylko chrześcijanin, który będzie sprytny w mowie, zdecydowany, będzie taki rzeczywiście, który nikomu nic nie przepuści, będzie taki naprawdę w tej mowie nie wiadomo jak wysoko. Nie, wygra ten, który oddał swoje usta Chrystusowi.
Który oddał swoje serce, swój umysł Chrystusowi. Ten jedynie przejdzie tą próbę. Reszta się wszystko pokruszy. Wszystko się pokruszy, wszystko się rozpadnie. Wobec przeciwnika wszystko się rozpadnie, gdyż dzisiaj jest czas, kiedy przeciwnik naprawdę szarpie za języki ludzi. Mocno. Szarpie za języki ludzi. Wrzuca im, już nie wystarczy mu, że wrzuci im jakieś oskarżenie w umysł. Mu największą przyjemność sprawia to, kiedy wrzuca im to w umysł, a później oni to rozsiewają, rozsiewają, rozsiewają. Jest to rozsiewane dalej i czynione to ustami. Dlatego chwała naszemu Panu za to, że mamy miejsce ucieczki, twierdzę, miejsce schronienia. Jeśli byśmy zawinili, mamy miejsce schronienia, naprawdę. I wtedy rzeczywiście z człowieka, który robi się nie wiadomo jaki, robi się wtedy człowiek łagodny wobec Chrystusa. Dzisiaj jest dużo mocarzy ustowych, ale życie nasz Pan pokazał, że jak mówił, tak żył. Abyśmy rzeczywiście, ja, każdy z nas, i myślę tu w pierwszym momencie o sobie, żebym nie był mocarzem ust, tylko rzeczywiście poddania życia Jezusowi Chrystusowi. Aby nasz Pan, kiedy przyjdzie, nie powiedział, że tak, byłeś mocny w ustach, ale życie twoje daleko odbiegło ode mnie. Ale żeby rzeczywiście mógł powiedzieć w ustach, byłeś mój i w czynach byłeś mój. I dlatego chwała naszemu Panu za to, że naprawdę On tego chce, On tego pragnie. I teraz dużo zależy. Naprawdę, kochani, jeszcze na koniec powiem, że dużo zależy, bo sami wiecie, jak to jest. Już po swoim doświadczeniu, że dużo, dużo zależy, jak wygląda poranek. Naprawdę dużo. Że naprawdę nasze usta z poranku będą wielbiły Boże imię, będą oddawały Mu chwałę, czy będą rzeczywiście już od poranku w gonitwie i po prostu niestety od razu w narażeniu na to, żeby odpowiedzieć po swojemu, po staremu znaczy się. Obyśmy nasze usta zawsze z poranku, już zawsze z poranku oddawali naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. I tak, żeby był cały dzień. A wtedy rzeczywiście będziemy mogli być tymi, którzy naszymi ustami będą życzyć szczęścia, hojnie, innych obdarzać szczęściem. I człowiek będzie mógł rzeczywiście doznać, chociaż nieraz będą mówiły prawdę, może nieraz bolesną prawdę, ale będą darzyły szczęściem. Dlatego tego się człowiek powinien nauczyć od Pana, bez względu na to, ile ma lat. Człowiek młody myśli sobie, ja zwojuję swoim językiem nie wiadomo co, a później doznaje tego, jak przez życie idzie i myśli sobie, ja ci nie mogę, jak ja byłem głupi, kiedy tak myślałem. Jak ja sobie myślałem. Naprawdę, jedyne zwycięstwo jest w Chrystusie. Jedyne zwojowanie i zwyciężenie to jest w Chrystusie. Nie, naprawdę, nie mocą słowa, ale sercem oddanym Jezusowi Chrystusowi się zwycięża. I chwała naszemu Panu za to. Amen.